Hejo, hejo, słuchajcie, ja już w pociągu, chłopcy mnie odprowadzili. Okienka się nie otwierają, słuchajcie, już teraz tak, że można było wychylić i pomachać, bo zaraz wam pokażę jak. Patrzcie, nie mogę teraz otworzyć. Tak można teraz pomachać. No, także słuchajcie, przedziały pełne. Tak. Mamy do pełna zapakowane. No i cóż, jedziemy. Jedziemy do Katowic, a później już do Sosnowca. Także słuchajcie, to na teraz tyle i co? Widzimy się pewnie w Katowicach. To na razie, pa pa. No, no, do zobaczyska. Tadam, tadam, słuchajcie, no jesteśmy w Katowicach, pociąg był na czas, da, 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 da. A teraz przesiadka i do Sosnowca. Czekamy, czekamy, zobaczymy, czy ten też będzie na czas. Już chyba jedzie. No to będzie. <laughs> To widzimy się teraz w Sosnowcu. Cześć wam, cześć wam. Dzisiaj już niedziela, wczoraj już nie zdążyłam nic nagrać, słuchajcie. Zobaczcie, daje, sypie. Sosnowiec zasypany. O, <laughs> zasuwam. No i pewnie później dopiero zobaczymy się, słuchajcie, wieczorem przy pociągu. No i później dopiero jutro w domu, także gotowania nie ma. Miejmy nadzieję, że nas tu nie zasypie. No dobra, słuchajcie, lecę i widzimy się później. To nam, słuchajcie, zobaczcie, w Sosnowcu jest taki wieszak i potrzebujesz, weź sobie ubranie. Chcesz pomóc, zostaw coś na wieszaku. Zobaczcie, można się ubrać. Kiecka na kolację, kurteczki i nawet walizka. No dobra, ja lecę dalej na zajęcie. I słuchajcie, znowu opóźnienie. <laughs> Jak zwykle wyjazd z tego to jest jakieś ała. No dobra, jest, podjechał. Mamy opóźnienie, zobaczymy, czy nadgonimy. Żegnam Katowice w styczniu i wracam tutaj w lutym. No słuchajcie, i ruszyliśmy. Jadę w kierunku domu do Gdańska. No to co, widzimy się pewnie, słuchajcie, rano, skoro świt już nad morzem w Gdańsku. Tadam, słuchajcie, jesteśmy już w Gdańsku.
No to czas do domu. No, <laughs> zobaczcie, co za oknem. Po prostu zamieć, zawieja, śnieżyca. Tak, no daje równo. Przywiozłam ten śnieg widocznie z tego Sosnowca tu do Gdańska, ale to, co tam pruszyło, a tu, słuchajcie, halny sztorm, śnieg i wiatr. Bierzemy się zaraz, słuchajcie, chyba jakiś chlebek do odrywania. Jakaś taka umęczona, przemęczona, niewyspana. No ciężko się śpi w pociągu, jak się jedzie jeszcze z różnymi obcymi ludźmi. No dobra, słuchajcie, no to co? Zima za oknem. My dzisiaj czekamy jeszcze na kolendę, no i bierzemy się za chlebek. No dobra, słuchajcie, tak, dobrze, że mąka jest. Za oknem dzieje się to, co się <laughs> dzieje. Jakiś mały Armagedon. Sypie dalej równo. Mąka jest, drożdże są, wychodzić nie musimy. Przeżyjemy na zapasach, które mamy. Słuchajcie, włączyłam sobie pierwszy z brzegu pomidorowy chlebek do odrywania, bo chciałam któryś chlebek do odrywania, <clears throat> więc jakby lecimy. Zastanawiam się nad farszem, jaki zrobimy do tego chlebka, ponieważ tak, nie mam bazylii, czosnek mam, ale bazylii nie mam, pomidory suszone mam i wymyśliłam, już wiem, co zrobię. Słuchajcie, tak, będzie miszmasz, jak zwykle będzie miszmasz. Dobra, lecimy. Słuchajcie, a zrobimy pomidory i mozzarellę. O, suszone pomidory, czosnek i mozzarellę. I taki będzie finał naszego chleba. <laughs> Dobra, obieramy czosnek, dwa ząbki czosnku. Komuś to przeszkadza, że może i przeszkadza, że ja robię to w międzyczasie, ale chcę Wam pokazać, że to wcale tak dużo czasu nie zajmuje, tak?
Można zaciszyć?
Przygotowanie tego na bieżąco. Ja nie siedzę, nie przygotowywuję, słuchajcie, tego godzinę wcześniej, bo nie wiem, czy to by było może i szybsze później. To znaczy samo nagrywanie i sama prezentacja na pewno, nie wiem na ile wykonanie tego, ale czy to by zmieniło czas? Może trzeba będzie kiedyś spróbować.
Nigdy mi się nie uda.
Tylko że nie wiem, czy <laughs> ja jestem gotowa na to, słuchajcie. Dobra.
Tak, każda obiecała, jesteś gotowa.
Jestem gotowa, dziecko robi lekcję. Mamy czosnek, pomidory suszone. Ach, pomidorowość suszona, gdzie jesteś? Słuchajcie, nie było mnie 2 dni, nie mogę się znaleźć. No. Ale były gdzieś jeszcze pomidory suszone, miałam.
Takimi małymi chłopami. Puść, puść, puść słonia do składu porcelany. Dobra, zobaczymy. 80 gram ma być.
La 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 la
Więc ja wiem, chociaż powinnam sprawdzać, czy mam składniki odpowiednie, prawda? No więc dobra, może chociaż to ogarnę. <laughs> Postaram się. <laughs> Będzie 80 gram, słuchajcie. Będzie. Jest. Wiecie co, tu mi został jeszcze, a dajmy już całość. Będzie więcej, nie daliśmy, mówię, bazylii, więc
Ciocia,
za chwilkę.
ile mnie najbardziej kochasz?
No mocno cię kocham.
Uuu, jak laska tak mówi, to oczywiście.
<laughs> No właśnie. Dobra, słuchajcie, zakładam pokrywę z miarką.
Tak to oczywiście może być, paniuśku.
I 3 minuty, obroty 8.
Ale nie jesteś taka zła, że byłem do mechanika, bo
Musimy rozdrobnić nasz czosnek i nasze pomidory. Dobra, tak, zostaliście kopnięci. Słuchajcie, mamy zmiksowane. Ciach. Zgarniamy to na dół. Teraz oni chcą masła. 50 gram 80 gram masła miękkiego pokrojonego na kawałki.
To jazda.
Pieprzu mielonego, <clears throat> soli. Pomidory są dosyć słone, więc ja nie. Ale pieprzu tak. Ale wiecie co? I właśnie, ja tą mozzarellę chcę tu dorzucić.
Czy tu ready bazę? Czy tu ready bazę?
Jedną mozzarellę zamiast masła. Wiecie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tadam, tadam, mozzarella light.
Ja zrobiłem i...
Słuchajcie, teraz za tydzień mam wykłady online, później tydzień przerwy i drugiego, trzeciego jadę z powrotem. Co to jest?
Nie, już nigdzie!
Stówka.
Już nigdzie nie idziesz, ciociu kochana.
Na wykłady już egzaminy, sesja, słuchajcie, no ostro się zaczyna. No, więc, no, dobrą godzinkę.
Kiedy będzie ci tak chlebek? Ciocia, czy to jest dobre zrobiłem?
Już patrzę. Tak, dobry, dobre.
To ready bazę.
Więc i wtedy tak się zastanawiam, słuchajcie, co, bo może bym w końcu, chociaż jak będą takie śniegi, to ja nie będę nic ze sobą ciągnąć, ale chciałabym coś zabrać, ugotować i poczęstować znajomych. No dobra, słuchajcie, 20 sekund, obroty 3. No dobra, słuchajcie, zamiast masła daliśmy mozzarellę.
Tak.
To jest ten chlebek, ten zielony.
Tak, ale on nie będzie zielony.
Czego?
Dobra. Teraz tak.
On nie wiem, będzie smakował inaczej?
<clears throat> No bo to nie będzie szrekowy, tylko pomidorkowy. Słuchajcie, lecimy.
Ale pomidorkowy jest niedobry.
Tamto zostawiamy. Dobry jest. 400, tamto zostawiamy w tamtym naczyniu, a teraz nie mam zielonych, nie mam bazylii, szczypiorku, nie mam, nigdzie nie wychodziłam.
Ale ja wolę szrekowy.
Lecimy, słuchajcie, ciasto.
To musi wychodzić.
400 gram mąki pszennej. Nigdzie nie idę w taką pogodę, żeby mnie zasypało, zawiało. Absolutnie nie. Nie potrzebuję, nie mam takiej potrzeby, <laughs> słuchajcie.
To ja sobie na chwilę pogram.
Kto nie musi, kto nie musi, nie gramy, już robimy lekcję dalej. Wsypię mąkę i już do ciebie idę, bo teraz potrzebujesz pomocy trochę, tak? W przeczytaniu zadania, rozumiem.
Czy to Freddy Fazbear?
Dobra, słuchajcie, mamy 400 gram mąki.
To Freddy Fazbear.
Mąki pszennej razowej. Tu nie mam, nie mam, nie mam, nie mam pszennej razowej. Mam żytnią ze żytnią, słuchajcie, więc odpuszczam.
Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear?
Daję dalej pszenną, czyli jeszcze 200 pszennej. Będzie po prostu bardziej taki pszenny, nie będzie <clears throat> pro-eko,
Czy to ciocia jest?
<laughs> prozdrowotny, tylko taki normalnie pszenny, że pszenny.
La la la.
Dobra, mamy mąkę, słuchajcie, czyli razem 600 gram mąki, 330 gram wody.
Kocham cię strasznie.
Ja też cię bardzo mocno kocham. 330 gram wody. Słuchajcie, lecimy.
Ile tu jest napisane?
I prawie mamy.
Ile tego dałaś, matko?
Mamy. I dalej. 30 gram drożdży.
Wiecie, jaką najlepszą grę jest fajna?
<clears throat> Mamy drożdże.
Taka gra o fajnym wojsku. Pokażę, tylko się załaduje. Mogę ci pokazać tą fajną grę?
Ja nie wiem, jaką grę ty chcesz pokazać. Mamy 30 gram.
Taką wiesz. O wojsku, wiesz.
O wojsku jakąś, to nie wiem. Łyżeczkę cukru.
Zobaczcie, tu mam pistolet, muszę ratować ludzi dobrych.
A to chyba nie jest jakaś fajna gra. Ja będę musiała zobaczyć, co to jest za gra zaraz, wiesz?
To jest gra.
No dobra, słuchajcie. Łyżeczka soli.
Mogę powiedzieć. Nie skasuj po prostu mi tą grę.
<clears throat> No, znowu coś mi...
Ona jest fajna.
Dwie łyżeczki soli. <laughs> A tam to była łyżeczka cukru, widzicie? Nie. Dobra. A śnieg sypie. Łyżeczka cukru. Oleju po pomidorkach naszego.
Zły!
Lejemy 50 gram w tym.
Złodziej, muszę go pobić.
40 i jeszcze trochę. I mamy. Zostało nam tu trochę z tymi ziołami końcóweczka. No i dalej pokrywa z miarką. Ciach i 2 minuty tryb ciasto. I jesteśmy za 2 minuty. Dobra, wyrobione, słuchajcie. I teraz musimy zostawić to ciasto na godzinkę, niech nam rośnie. No to co? To jesteśmy za godzinkę. Słuchajcie, cyrk, kyrk na cółkach. Nie wiem, zapomniałam o tym, że tortownica poszła razem z tym sernikiem do ludzi. I teraz zastanawiam się, słuchajcie, w czym zrobić chlebek. Czy w tym? I chyba zrobimy to w tym. Wiecie? Tak. Zrobimy w tym. A co? Drugą mam mniejszą, okrągłą mam... Tak, zrobimy to w tym. Jedziemy w tej blaszce. Raz się żyje. Słuchajcie, lecimy. Chlebek nam ładnie wyrósł. Zobaczcie, jest do pełna. No i teraz musimy go puścić jeszcze raz w trybie ciasto na minutkę. Tu się nam wyrabia. Ja szykuję, słuchajcie, blachę. Dziecię idzie się myć i zaraz wracamy. Dobra, słuchajcie, dziecko się tapla. Aferę kręci, że za zimna, że za ciepła. Jakoś nie może dobrać sobie dzisiaj temperatury. Lecimy. Tortownicę, no my nie mamy, przygotowaliśmy blachę. <laughs> Wyrobione ciasto musimy przełożyć na blat, pamiętacie? Rozwałkować, posmarować i kroić, tak? Pamiętacie, nie? Posmarować, kroić, zwijać i układać. To wszystko pamiętacie. No to wam jeszcze raz pokażę, jak to trzeba robić. <laughs> Wałek jest, narzędzie moje. Blacha czeka. Będziemy układać na blaszce. I słuchajcie, a w międzyczasie już rozgrzewam, słuchajcie, piekarnik powolutku. O, u nas zima jest normalnie, słuchajcie, zima na 200 stopni, żeby było zagrzane. No dobra, odrobina, nie wiem gdzie jest. Ach, dobra, no, żeby znowu stolnicy nie miałam wziąć, a nie wzięłam. I idźcie. Po prostu, dobra, ciasto.
Jest ciasto. Słuchajcie, chwilowo przestało sypać. Nasypało dosyć fest. Zobaczymy, co będzie w nocy i jutro. Ponoć, ponoć, ponoć. Dziś, ponoć, ponoć, ponoć. Kto w czwartek ma się uspokoić. Zobaczymy. Jutro wtorek. Wyciągam ciacho z naszego naczynia miksującego. Miksokreta. <laughs> Słuchajcie, nie. Ja wiem, to nieprofesjonalnie, ale ja nie jestem przedstawicielem, więc ja nie muszę używać profesjonalnych nazw. Gadam po swojemu. Dobra, słuchajcie, zalewam naczynie, misę. Zaraz nastawię, niech to się myje w trybie ciasto. Mycie wstępne i będzie ciasto. Dobra. No to lejemy wodę. <clears throat> Tak około litra. Tak żeby noże były zakryte. Są. No, stawiamy. Proszę bardzo, słuchajcie. Wsadzone. Przestawiam. Tryb mycie wstępne. Ja mam przestawione ikonki, nie pokazałam wam. Dobra, później. I po cieście. To się myje, a my robimy nasz chlebek. No dobra. Potrzeć ręce. No to jazda. Ciach, jest. I jedziemy. Rozwałkować. Okazuje się, że kawałek blatu jest za mały na rozwałkowanie tego ciasta, ale damy radę, słuchajcie. Pamiętacie o naszym wyzwaniu czytania? Jutro z Alanem do biblioteki idę wypożyczyć dla niego książkę. Dzisiaj nie dałam rady. Już jesteśmy po kolędzie. Także, a jutro idziemy do biblioteki, wypożyczymy sobie książkę. Alan sobie wybierze, będziemy czytać, a ja biorę się za swoją, w końcu będę czytać swoją. Później Wam pokażę, co to za książka. Książka z dziedziny psychologii to będzie, to nie będzie tym razem żaden romansidło, nic takiego, więc jakby Słuchajcie, zobaczymy. To są suszone pomidory, trochę przypraw, w przyprawach z ziołami i to jest mozzarella. Zastanawiam się, czy dać jednak trochę masła, czy nie. Jest olej z tych pomidorów, więc nie dam. Skoro tak wyszło, że to jest no mało. Mało dla mnie tego farszu. No ale może jakoś to rozprowadzimy. Masło by się bardziej chyba rozprowadziło. No dobra, zobaczymy, słuchajcie. Jak to mówimy, <clears throat> kto nie ryzykuje, szampana nie pije. <laughs> To lecimy. No to co, zaczynamy. Okej. W międzyczasie rozgrzewa się nam już piekarnik. Sia. Sia. Widzicie? Ta góra tylko, żeby zaczęła. O. Dobra. Co? Lecimy. Patelnię muszę schować. Ciach bajera. No to patrzcie. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. <laughs> Okej. Jest. To nam jeszcze podrośnie trochę. Więc zostawiam przerwy. Tak. Bardziej tak jakoś porozkładać. Za duża blacha, za mało ciasta, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, mamy to. Mamy. Koniec. Koniec przygotowań. Przykrywam ścierką.
Tadam. O, zobaczcie, już zaczyna się przecierać ścierka, która ma co najmniej z 50 lat, jak nie lepiej. No dobra, ciach. Jest w miarę ciepło, niech to jeszcze sobie podrośnie, z 15 minut, zanim rozgrzeje się nam piekarnik. No i co? I wrócimy. Jak już lekko wyrośnie, a piekarnik będzie ciepły. Słuchajcie, my w międzyczasie jeszcze kasza masza. <laughs> Ciasto trochę podrosło, piekarnik rozgrzany i co? Na jakieś 25 do 30 minut ląduje w piekarniku. No dobra, no to wracamy, jak urośnie. Tadam, słuchajcie, wyszło, wyszło, wyszło i nawet już podjedzone. <laughs> Dziura już zrobiona jest. Także chlebek wyszedł, może nie taki foremny jak miał być, ale jest. No dobra, i słuchajcie, nie wiem, ja go nie smakowałam, przyznaję się bez bicia, ale chłopaki zjedli, mówią, że okej. A ja powiem wam jutro, ale myślę, że wyszedł całkiem dobry. No dobra, no to trzymajcie się i do juterka, pa pa!